Witam Państwa ponownie. Tym razem chciałbym zaprezentować Państwu nożyce z systemem zapadkowym, oczywiście z tej gamy produktów Knipexa. Do cięcia kabli, może ja pozwolę sobie dosłownie pokazać. To jest stal, to jest częściowo ściągnięte, żebyście Państwo zobaczyli, o czym mowa, ale o stali, która jest po obwodzie tak naprawdę. Z tej strony pokażę, ona jest po prostu tylko tu. Nie ma jej wewnątrz, w środku, tylko jest jakby po zewnątrz. Uzbrojony kabel w ten sposób. To jest ważne, ponieważ yy, yy, mamy jedno narzędzie do takich cięć i teraz pokażę, jak to działa. Jak, poprzedni, jak, jak poprzednio już otwieramy sobie tylko po to, żeby zwolnić rękojeść i będę zawsze pokazywał te kliknięcia. Cztery kliknięcia, czyli po obwodzie rozłożona siła jest zupełnie inaczej niż w tych mniejszych przekrojach. To jest bardzo ważne. I co my teraz tutaj mamy? Otwieramy, tak jak do tej pory pokazywałem. Pokażę Państwu na tej stronie. Zamykamy sobie ten produkt. Tu już jest ekstremalny kabel dla tego, dla tego narzędzia, dlatego pozwoliłem sobie go wziąć. I proszę zobaczyć, co robię. Do tej pory idzie łagodnie i zaczynam odczuwać ten właśnie, to co tu już pokazałem, po obwodzie drut, który jest zbrojeniem tego kabla. W związku z tym da się zauważyć, bo to na filmie może tak nie widać, ale przy cięciu, że ten kabel, ten drut stawia zupełnie inny opór. Jak powiedziałem, to jest maksymalny dla tego urządzenia. Są takie osoby, które może nie dowierzą, ale to jest ten, ten moment, który musimy przejść. Tak naprawdę, zobaczyć. To widać nawet po mnie, że się może trochę męczę, ale prawda jest taka, że już jak to przejdę, to przez tę ilość kliknięć, to przyłożenie daje sobie radę do końca. I tak. To jest wszystko.